Witam, to ja, Placek119. Wylądowałem w jakiejś krainie. Naprawdę nie wiem, gdzie ja jestem. Więc trochę tutaj sobie popodróżuję. Co to za świat dziwny jakiś. O, jakiś dom. Może ktoś tam będzie. Ja nienawidzę być sam na innych worldach. Obym tam kogoś znalazł. No to facet, tam jakiś gość łazi. Czekaj, nie. Zobaczę, co to jest. Mam nadzieję, że się zaprzyjaźnimy. Mam taką nadzieję. Czekaj, tamtego gostka może na razie zostawię, bo się go trochę boję. Dziwny jest. Witam. Kim ty jesteś?
Nie wchodź do tego domu. Tutaj grasuje wielka bestia z niebios.
Nie podchodź do mnie! Boję się ciebie. Możesz powtórzyć?
Nie bój się. W czym ci mogę pomóc?
Co tutaj grasuje? Co ty w ogóle mi tutaj mówiłeś? Gdzie ja w ogóle jestem? Gdzie ja w ogóle wylądowałem?
Wylądowałeś przez portal. Chciałeś wejść do piekieł, ale za to wszedłeś tu.
Gdzie ja jestem, dziwny stworze?
Jesteś w krainie władaną przez wielkiego stwora niebios.
Nie podchodź jeszcze do mnie, nie znam cię. Czy mogę tobie zaufać?
Tak.
Jakiego stwora niebios? Kto to w ogóle jest? Co on w ogóle robi? Co to w ogóle... Co to ma być?
On przemienił portale, które prowadziły do piekieł, teraz prowadzą do tego świata. Nikt go nie zna, tylko znają go ci, którzy niemu służą.
No to gdzie ja się... I co, próbowałeś go unicestwić?
Nawet nie wiem, gdzie on jest.
Czyli wielu śmiałków już próbowało?
Tak, ale zamiast tego wpadało do pułapek.
A tam widziałem jakiegoś takiego gostka. To twój brat, czy co?
To?
Ja nie miałem nigdy żadnego brata.
No to kto to jest? Nie podchodź do mnie! Boję się ciebie. Jeszcze mi wyrządzisz krzywdę.
Tylko poprowadź mnie do niego.
Tam gdzieś go widziałem polas gostek. A ty co, mieszkasz w takiej chatce? Co ty tutaj masz?
Tak.
A może ty jesteś tym stworem i mnie zaraz uwięzisz?
Nie, nie umiem żyć.
Kim ty w ogóle jesteś z zawodu?
Nigdy.
No tak myślałem. <laughs> Boję się takich ludków jak ty. No czekaj, no on tu tutaj gdzieś był, no. O właśnie, a tak jakby co? To mów na mnie Placek.
Dobra.
A ty?
Ja mam na imię Herold drugi.
Wytyfy?
Herold drugi.
Herod drugi. A, miło mi wiedzieć. No to ten gostek lata, no. No.
On ucieka.
Mapa mi się zbugowała.
Co?
Mapa mi się zbugowała. No. Nie mogę. Nie mogę wyjść. Jest.
Co? Takie jest pole u nas. Jak ktoś chce zaatakować i się zemścić wielkiemu stworami niebios, albo znajdzie jego sługę, wtedy nie może się ruszyć.
Weź zawołaj tego gostka. On jest jakiś nieznajomy. Znasz go?
Nie.
I skąd ty umiesz latać?
Ja
No to jak tutaj latałeś, jak widzę, że latałeś? Dziwny jesteś i dziwny jest ten świat.
nigdy nie...
No zawołaj tego gostka, co on tam sterczy?
Ale ja go wołałem, on chyba nie słyszy. Co tu robisz? Kim jesteś?
Kim jesteś? Gadaj. Gadaj, bo zaraz dostaniesz. Kim jesteś, stwórco? No mów! O, on chyba się chce bić.
Umiesz mówić? Halo?
Umiesz mówić?
Znasz nasz język? Ej, ej! Ty, jak ty się nazywałeś?
Herold II.
Mogę na ciebie mówić Andy?
Tak.
Dobra, Andy. Weź go może rypnij, co?
Próbowałem, ale on jest jakiś...
Dziwny. Gościu, gościu, stop!
Nie wiem,
Stop! Stop! Odwróć się! Gościu! On też umie latać. Dobra.
jak lato.